O! Nice.
Może sobie plate'a wezmę.
Co ci mogę powiedzieć? Wyszło zarąbiście chyba, nie?
O! O!
O, myślałem.
Jo!
Dobra, wiesz co? A, sorry.
<laughs> Klasy.
Dobra, chodź.
O.
O, dogoniłem się, Konrad, z dedami.
Pan, jak mnie zultuje?
No, teraz tu będzie leciało.
A ja mam... Leci R-ka na bota, jak coś, Briar.
A skąd wiesz, że na bota?
Kurde.
Nie doleciało. Bo przelatywała przez mida.
Kurwa, złapał mnie w mid skoku.
Jestem do tyłu.
Ja pierdolę.
Michał! Michał!
Idę do ciebie, ale też itemów nie mam.
Dobra, dobra. Beka. Beka.
Szymon ostatnio mnie wyzywał, że się za rzadko cofam do bazy.
O nie! Wieża, wieża, wieża!
Chodź, to nie, to nie.
Nie lubię.
A.
Konrad, coś ty odjebał.
Pojęcia.
Dobra.
O, jestem tu, jestem tu.
Tak, zapomniałem, że nie maksuję Q i nie zadaję obrażeń.
5 HP!
W sumie.
Idę na tego bota.
Fleszów nie mają obydwoje. O, teraz na pewno.
O.
<laughs> Sorry.
<laughs> Okej.
No jest, nie mają flashu.
On jest za tłusty.
Coś to jest?
Nie! Nie! O man. Nie, proszę!
Traf jeden, traf jeden, traf jeden.
Dobra, jest! Jeden honorowy, jeden honorowy.
Ornn właśnie zrobił dekery. To co Ornn robi najlepiej.
No, odwal się ode mnie!
Jenna i Konrad.
O! O, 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 nie!
Rakieta.
O, zdodżowałem, zdodżowałem. Tak o po prostu?
<laughs> No nie, na ulcie. Kurde.
<laughs> Chciałem go zabić po prostu. O, zabiłem ją, co? Okej.
Nie ma jej. Tak, ale...
Double kill. Ej, ja tankuję. Nie, Jarvan mnie zamknął. Jarvan, proszę, proszę. <laughs> Zamknął mnie.
Można...
Ciekawostka, w całej tej grze nie ulepszyłem butów.
Pff. Jeśli mam wybierać między armorem a resistem, to wolę w ogóle nie wybierać.
Zultowała mnie.
<laughs>
He, po prostu.
O! Totalnie się go nie spodziewałem.
No.
Sigma moment.
<laughs>
Dobra. Ty też się...
Czasami ona się dodżuje, a czasami za tobą poleci, mimo to, że sfleszujesz w momencie, w którym ona już jest na tobie.
Kanon.
Michał, po co budujesz armor? Przecież Ekalisy bije true damage. A, chwila, to w TFT.
Będzie taka gra.
O weselu opowiem. Na Wandzie w ogóle to robiłeś.
No to chodziło, żeby się dostać.
Kanon, kanon, kanon. Kanon.
Szmacisko.
Masz flesza?
Mogę sflashować tą Kalistę.
Sfleszuj w tą listę.
Dobra, jak podejdzie, to zrobię.
No i pięknie. No i jest, dobra, kurwa, zwierzaki. Zabrać pętę Konradowi, jak macie okazję.
I sunk your turret. Bomba. O nie. Nie! Zostaw mnie, Malafit!
No i przydałoby się jednak.
A zapomniałam, że zajęcia siła.
Co to jest? Czemu to?
O tak! <laughs> O, wieżę mam, bomba!
Power! Reranie zrobili.
O, bał, bał. O!
No i to nic nie robi! Aaaa!
Syzyf, syzyf!
A nie, przecież tam nie żyje już.
No kurwa, czemu nie?
Co mi tak laguje? Halo! Co to jest? Co to jest?
What the...
Ja nawet FPS-ów nie mam.
Co ten Nunu zrobił?
Okej. O, dziękuję do tego Hilda. Jezu, Bartek.
Am I right? Nie dodżuję.
No a. Kha'Zix. No, nie!
Warda ci postawił!
<laughs> Bartek!
Epic outplay!
O.
Ostrożnie, nie rozlać.
Zasrania.
What the hell?
Idziemy!
<laughs>
W. Dodge, dodge, ult, Q. Robię wszystko i nic nie bije. No nic nie bije!
I nic się nie dzieje, to jest Graves, no.
<laughs>
Ja ją... Patra.
Jest problem.
Jaki? Nie bij mnie!
Smajtuj, smajtuj!
Nie! Dlaczego kazałeś mi smajtować?
O, zmienili taktykę!
Oh man. Idę, Konrad!
Zmienili taktykę!
Idę! Idę!
O, dobra, bodyguard przyszedł.
Przestań go bić! <laughs> Zostaw pana prezydenta.
O!
Nie bij! Mnie, nie!
Dobra.
Zapomnij o nim!
Faktycznie to działa.
Zapomnij, zapomnij, kim jesteś.
No, pod płaszcz.
O kur...
Musimy po szczęście iść.
No wiadomo. No, przyprowadź kolegę.
W krzaku jesteśmy.
Uuu, uuu.
<laughs>
<laughs> O nie.
O nie.
A tu jest bieturet. Tak! Nie, nie, nie bije turetu.
<laughs> Nie bije tureta.
Czym ty jesteś?
Co to za bullshit?
Pusz, wryje, że dam kasę za miniony. No way.
To jest najlepszy kamp w dżungli.
Ale stwardziel. Dobra, dzięki.
Nawet nie mogą nam go zastilować.
Idą do was.
No, mogę. No kurde.
Uuu, Ligma Bulls! O kurwa, never mind.
Aha, tak patrzę, że 5 sekund stuna miałem, ale to ten kamulec mnie grzmocił.
<laughs> Naprawdę.
Wiesz, co musiałem zrobić?
Wow. No tak, po szczęście pójść. Z każdym razem jak to robimy, to wygrywamy.
Mhm.
Bierz go. Stanę blisko ciebie? No i lecimy dalej. <laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy.
Kultura nakazuje się przywitać.
<laughs>
<laughs>
Hops. <laughs> Zmiana.
Man. Patrz, on sobie nie poradzi z tym. Z Daisy. Patrz, zaklepię go Daisy. Tak! Kurczaki!
Ium.
Tak! O.
I tak wiedzą.
Dobra, stawiam pillar. Nie, no oni go resetują, patrz, idioci. No i kto będzie chłopaki robił reda?
<laughs> Kto go zacznie, no.
Mamy cały dzień. Dobra, stawiam tutaj pillar.
Mhm.
Za nim i tego wbijasz.
We can see you wam napisali, jak nie macie czatu włączonego.
Mastera. Dobre to było.
Mastera, mastera.
Ale to było dobre.
<laughs> Kurwa, stary. <laughs> Nie, oni nawet nie wiedzieli, że my byśmy na coś takiego wpadli.
Nawet nigdy nie podejrzewałem, że takie kombo może istnieć. Teraz na mida szybciutko.
Dobra, patrz, patrz, robimy to. Stawiam tutaj gdzieś za nim.
Nie! No tak dostał! Jezu, jaki dobry!
A ty, Konrad, chyba robisz jakieś przeróbki na YouTube'a, nie? W sensie taki montaż, nie wiem, jak to tam się nazywa.
Przeróbki, w sensie, no, filmiki z Lola robię.
O, no.
Funny moments.
Ty chyba robisz jakieś...
<laughs>
No.
Ty <laughs> chyba robisz jakieś nieśmieszne rzeczy na internecie.
Jezus Maria.
Idziemy po was. A, żartowałem. Dostaniesz hita.
O cholera. O.
Zostaw go!
Nie.
Piątka.
Nienawidzę Garena. Kurwa, w każdej grze mogę coś powiedzieć. Nienawidzę tego, nienawidzę tamtego.
Uuu.
Kurwa, nienawidzę Ligi Legend po prostu. <laughs> Dlatego się łatwiej.
<laughs> Chyba tak.